Siema, kolejny dzień. Już mniej więcej wiem, co, gdzie i jak rozprowadzić, jeżeli chodzi o kable, także bruzdy się ogarnie. Zanim bruzdy jeszcze ogarnę, to muszę poprawić jeden otwór, mianowicie tutaj w łazience. Z tej ściany przenieść na tą ścianę. Mam już oznaczone, także tylko wziąć wiertarkę i działać. Także to w pierwszej kolejności ogarnę, a później biorę się za bruzdowanie. Z tym, że dzisiaj będzie trochę wygodniej, mam nadzieję, bo zaopatrzyłem się w odkurzacz. Kupiłem właśnie coś takiego. Początkowo miałem kupić Kärchera WD3 bodajże. On kosztuje około 300 zł. Ale zdecydowałem się na tego, bo go zobaczyłem w sklepie po prostu. Jest spoko opcja, bo ma gniazdo zasilania na górze, więc mogę sobie podpiąć kątóweczkę elegancko, bez ściągania nie wiadomo ilu przewodów. A kosztowało 400 zł. Nie wiem, czy cena była w promocji. Wydaje mi się, że chyba standardowa cena tego odkurzacza. 1400 albo 1500 watów. Wydaje mi się, że będzie spoko. Także zadanie na dzisiaj to przede wszystkim skończyć bruzdowanie, jeżeli chodzi o gniazdka. Posprzątać na chałupie. I później jeszcze wezmę się za wyrównanie terenu pod sianie trawy. Widziałem taki patent w internecie, że ludzie mocowali linę do palety i palety ze sobą ciągali. I to mniej więcej wyrównywało teren. Mam zamiar coś takiego dzisiaj zrobić, jeżeli będzie pogoda oczywiście. No i tak to ma wyglądać na dzisiejszy dzień. Także łapię się za motowiertarkę i na razie jadę z tym jednym otworem, a potem lecimy z bruzdowaniem.
Odkurzacz już jest ogarnięty. Musiałem zajrzeć w książkę instrukcji obsługi, bo jednej rzeczy nie wiedziałem, a generalnie intuicyjnie wszystko działa, także spoko. Jadę z bruzdowaniem, potem będzie sprzątanko, także będzie chrzest bojowy dla odkurzacza. Zobaczymy, jak on działa, czy spełni moje wymagania. Jeszcze mam taką polecajkę dla Was. Jeżeli nie oglądaliście na Netflixie Znachora, no to polecam. Spoko film, naprawdę dobrze się ogląda i według mnie jeden z lepszych polskich filmów ostatnich lat, także warto poświęcić 2,5 godziny prawie, on trwa, 2,20 bodajże. Naprawdę bardzo dobre kino. Bruzdy poogarniane, także biorę się zaraz za sprzątanie. Najpierw polecę z mioteczką większe gruzy, powyłapuję, a potem odkurzaczem przeciągnę. Chyba całego budynku nie będę sprzątał, no bo też bez sensu, tylko przy ścianach na razie poogarniam to. Zobaczymy, jak to będzie. A potem ogarniamy teren. A w międzyczasie musiałem oczywiście polecieć po psa, bo pies uciekł. Nie wiem, którędy ona wyłazi, ale chyba podejmuję już decyzję, że nie będę jej zabierał ze sobą, jak będę robił w środku, jak ona nie będzie mogła ze mną siedzieć, bo człowiek siedzi i martwi się, że ten pies wleci pod samochód, bo jest jakaś taka szansa drobna na to. Lecimy z porządkami.
W chałupie już porządek, także bardzo fajnie, bo będzie dużo mile się pracowało. Już tak naprawdę wszystkie bruzdy przygotowane poza jedną, chociaż nie wiem, czy to bruzda będzie. Nie mam pomysłu, jak przeprowadzić prąd na poddasze. W sensie nie wiem, do czego to podpiąć miałbym. Nie wiem, czy trzeba by po prostu oddzielną linię ciągnąć. Nie mam pojęcia, muszę zastanowić się. Teraz jeszcze czas ogarnąć ziemię. Mam tu linę. Za mną jest paleta. Także przywiązuję linę do palety i ciągam paletę za sobą jak wół roboczy i jadę z tematem. Ogarnięte. Trochę to wyrównało, ale czy to jakieś rewelacyjne jest, to nie wiem. Może trzeba byłoby więcej razy przelecieć z tym albo obciążenie rzucić na paletę, ale już mi się nie chciało. Wydaje mi się, że jest spoko. Mam nadzieję, że dzisiaj albo jutro przyjdzie trawa z nawozem, to jeszcze przed weekendem udałoby się zasiać tą trawę. Byłoby z głowy. A teraz w głowie przede wszystkim mam ruszyć z elektryką. Z gniazdkami już wszystko ogarnięte, więc tutaj nie będzie problemu. Z oświetleniem trochę gorzej, bo jeszcze nie wiem do końca, jak będę chciał co robić, ale to w praniu wyjdzie prawdopodobnie. Dobra, ja się zbieram i widzimy się przy następnym filmie. Do następnego!